Nagłe eksplozje zawsze budzą strach i niepokój, tym bardziej gdy dzieją się w naszym kraju. W ostatnich dniach Polska żyła sprawą drona, który spadł w okolicach Osin w województwie lubelskim. Zdarzenie miało miejsce w nocy i początkowo nie było jasne, co właściwie eksplodowało. Na miejscu znaleziono metalowe i plastikowe fragmenty. Szybko potwierdzono, że był to rosyjski dron. Według ustaleń mógł to być tak zwany wabik, czyli bezzałogowy statek pozbawiony głowicy bojowej. To nie zmienia jednak faktu, że uderzenie było realne, a uszkodzenia w domach mieszkańców są odczuwalne. Ministerstwo Obrony Narodowej oceniło zdarzenie jako prowokację. Szef resortu Władysław Kosiniak-Kamysz podkreślił, że w obecnym momencie, gdy na świecie toczą się rozmowy o pokoju, takie ataki są sygnałem wysyłanym nie tylko do Polski, ale całego NATO. To oznacza, że Rosja testuje reakcję naszych sojuszników i sprawdza, jak działa nasz system obrony. Warto pamiętać, że to nie pierwszy raz, kiedy obiekt wojskowy wleciał na polskie terytorium. Wcześniej zdarzało się, że rakiety manewrujące, w tym typ H pięćdziesiąt pięć, przekraczały granice. Jedna z nich spadła nawet w lesie w pobliżu Bydgoszczy. Były także incydenty w Przewodowie, gdzie życie straciło dwóch obywateli. Eksperci zwracają uwagę na jeszcze jedną rzecz. Dron, który spadł w Osinach, nie został zauważony przez nasze radary. To bardzo ważna informacja, bo jeśli technologia nie wykrywa takich obiektów, oznacza to, że Rosjanie mogą czuć się bardziej pewnie. Jeden z analityków wojskowych określił to wręcz jako prezent dla Kremla. Dlaczego? Bo teraz przeciwnik wie, że pewne modele dronów mogą przelecieć niezauważone. Politycy ostrzegają, że to pokazuje słabe punkty naszego systemu bezpieczeństwa. Jednocześnie pojawiły się pytania, czy Polska odpowiednio korzysta z dostępnych systemów antydronowych. Niektóre głosy mówią, że pewne rozwiązania przestały być używane, a to może być błąd. Trzeba jednak podkreślić, że rząd oficjalnie mówi o pełnej kontroli sytuacji i zapowiada zdecydowane kroki dyplomatyczne. Co to oznacza dla zwykłego obywatela? Po pierwsze, świadomość, że wojna tocząca się na Ukrainie wciąż bezpośrednio nas dotyczy. Po drugie, że Polska jako część NATO musi stale inwestować w systemy obrony. I po trzecie, że takie incydenty mogą się powtarzać. Eksperci przewidują, że w przyszłości podobne prowokacje będą sprawdzianem naszej odporności psychicznej, ale też politycznej. Musimy zachować spokój, ale jednocześnie wymagać od władz pełnej przejrzystości i szybkości reakcji. Na koniec krótkie podsumowanie.
Rosyjski dron spadł na teren Polski, wywołał eksplozję i uszkodzenia. Był to prawdopodobnie wabik, czyli obiekt bez głowicy, ale jego obecność nie jest przypadkowa. To test naszych możliwości obronnych i sygnał wysłany do całego sojuszu NATO. Jeśli chcesz być na bieżąco z tym, co naprawdę dzieje się wokół nas, zasubskrybuj ten kanał i włącz powiadomienia. Dzięki temu nie przegapisz kolejnych analiz i wyjaśnień najważniejszych wydarzeń.